Jezus udał się do Jerozolimy. W świątyni napotkał tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie oraz siedzących za stołami bankierów. Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powyrzucał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły. Porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: weźcie to stąd, a nie róbcie z domu ojca mego targowiska. Bóg nam dał relację z wizyty Jezusa, duszpasterskiej wizyty w świątyni. Otóż wizyta Jezusa w świątyni następuje zaraz po cudzie w Kanie Galilejskim. Ma to ze sobą ogromny związek. Dlaczego? Tu niestety potrzebna nam jest wyobraźnia. Jezus wchodzi do wnętrza świątyni i wygania sprzedających. Jeśli ktoś z was jest archeologiem, to wie, że w starożytności często przechowywano pieniądze w naczyniach. W naczyniach glinianych, kamiennych. Nie istniały sejfy, tylko przechowywano w garnuszkach. Takie naczynie nazywało się keli w starożytności. Oszust w języku hebrajskim też nazywa się keli. Gliniane naczynie. I teraz widzimy Jezusa, który wchodzi do świątyni i wyrzuca te garnki, te naczynia gliniane, one się rozbijają, pieniądze lecą. Ma w ręku jakiś sznur, wyrzuca też tych ludzi, którzy handlują ze świątyni, na zewnątrz, na zewnątrz. A w Kanie Galilejskiej jest inaczej. On wchodzi do domu weselnego, na zewnątrz domu weselnego są naczynia puste, służące do oczyszczeń. Czyli wewnątrz tych kamiennych stągwi powinna być woda niekoszerna, nie nadająca się do spożycia. Higieniczna woda, gdzie się ręce obmywa. O taka, jak się odkręca w kranie i wkłada się ręce tam, gdzieś myje się. Te stągwie stoją na zewnątrz domu weselnego, ludzie tam obmywają swoje ręce, żeby wejść do wnętrza. W pewnym momencie brakuje wina. Jezus każe sługom przynieść te zewnętrzne naczynia do wnętrza. Jakby odwrotna sytuacja jest niż przy wizycie w świątyni. Coś, co jest na zewnątrz, co jest wyrzucone, jakieś naczynie, jest zabierane do wnętrza. Staje się kielichem weselnym. To naczynie wyrzucone, higieniczne, puste, kamienne. Dowiadujemy się, że tych naczyń jest tam 6, bo szóstego dnia był stworzony człowiek, więc one symbolizują ludzkość, człowieka w ogóle, ale człowieka odrzuconego poza wesele Boga. Człowieka odrzuconego poza radość Bożą, jakby poza granicę miłości Bożej. Tam jest ta pustka, brud, niekoszerność.
kamienność. A On to wszystko wprowadza do wnętrza i czyni z tego puchary weselne. Cud jest jakby podwójny w Kanie Galilejskiej, nie tylko woda, wino, ale również naczynia, które nie nadają się do spożycia, stają się naczyniami używanymi do spożycia. Naczyniami, z których leje się najlepsze wino. Przynajmniej takie dobre, jak było poprzednie. To jest cud. I zaraz po tym wydarzeniu wchodzi do świątyni i wyrzuca z wnętrza świątyni, co niepotrzebne. Tak, kiedy wchodzi Jezus, naprawdę On wyrzuca, robi pewną awanturę życiową. Kiedy naprawdę wchodzi Bóg w twoje życie, On coś wyrzuca, coś oczyszcza, coś wprowadza i coś wyprowadza. Zmienia istnienie, zmienia myślenie, zmienia sposób bycia twój. Obecność Jezusa tym się charakteryzuje, obecność Ducha Bożego w tobie, że nigdy nie jesteś na takim samym etapie, jak byłaś rok temu, czy byłeś rok temu. Że ciągle jest coś nowego. Ale my dziś chcemy też wejść w naszą świątynię, nasze wnętrze. Nasz Pan chce, żebyś oczyścił swoje wnętrze dzisiaj, powyganiał to wszystko, co nie jest właściwe. Powyganiał z siebie niewłaściwy sposób myślenia. Wyrzucił z siebie takie schematy, które grzech ci zaproponował. Wyrzucił z ciebie takie schematy myślenia i mówienia, które nie są zbawcze i nie pochodzą z Biblii. Z kim przestajesz, takim się stajesz. Jeśli ktoś czyta Biblię, staje się człowiekiem Biblii, staje się człowiekiem Bożym. Kiedy przestajesz z człowiekiem, który jest chory na gruźlicę, po 3 dniach możesz się zarazić nim. Kiedy zadajesz się z człowiekiem normalnym, normalniejesz. Ja osobiście mam codziennie szansę rozmawiać z kimś najnormalniejszym na świecie, z Bogiem. Liczę na to, że te wizyty u tego terapeuty doprowadzą mnie w końcu do tego, że znormalnieję. Sądzę, że i wy powinniście często normalnieć przy Biblii. To nie Biblia jest nienormalna. To my mamy nienormalne myślenie i dlatego czasem mówicie tak. Nie rozumiem, co tu jest napisane. To nie Biblia jest głupia, to my żeśmy zgłupieli. To Bóg jest mądry, a myśmy odeszli od umysłów i od zmysłów. I im więcej czytasz Biblii, tym bardziej normalniejesz. Wraca ci mózg. Nasza historia życiowa, nasze wady, nasze grzechy, to co nam mówili rodzice, najbliżsi, nauczyciele, księża, szefowie w pracy, koleżanki, koledzy, to często były słowa tylko ludzkie. W najlepszym przypadku wynik dobrej woli, ale tylko ludzkiej. A ludzka wola też ma defekt grzechu.
Nas od małego dziecka nie otaczała atmosfera Słowa Bożego. Gdybym teraz kogoś z was pytał, ilu z was miało taki dom, w którym ojciec codziennie wieczorem o 9:00 zapraszał dziecko do siebie i mówił, czytamy teraz Biblię. Dzień w dzień, minimum pół godziny. Kto z was miał taki dom, że codziennie pół godziny czytano wam Biblię i to jeszcze przez ojca? Mamy nienormalne klimaty. Wychowywały nas zbrodnie z telewizji, wychowywały nas krzyki i awantury. I dziwić się, że mamy nienormalny sposób myślenia również o sobie samych? Że źle siebie oceniamy? Że płaczemy z bylego powodu? Że się nienawidzimy? Albo że dajemy się oszukać na grzech? To wszystko jest nienormalne w nas. Nienormalny sposób myślenia. Tu jest handel. Tu sprzedajemy Boga, a czasem kupimy woł. Tu sprzedajemy Jezusa, a kupujemy baranka. Można się i w tym pomylić. Tu sprzedajemy Ducha Świętego, żeby tylko do czyjegoś serca jak do syna gorlicy się przytulić. Człowiek może być tak wychowany przez świat, że później może sprzedawać miłość Bożą, żeby mieć tylko miłość ludzką. Może dochodzić do takiego handlu też. Że grzech bierze się za łaskę. Bo nasze myślenie jest spaczone. Dlaczego? Bo nasza historia życiowa nauczyła nas tego, żebyśmy źle myśleli o Bogu, źle myśleli o sobie, źle myśleli o świecie. Dlatego tak dużo rozżalenia jest. Pamiętacie tego młodego człowieka, który pytał Jezusa, co ma zrobić, żeby wejść do Królestwa Bożego? Jezus powiedział, idź sprzedaj wszystko. Co to znaczy, idź sprzedaj wszystko? Zgódź się na to, że idąc za mną stracisz wszystko. Zgódź się na to, że idąc za mną coraz bardziej możesz przegrywać życie. I przypominacie sobie, że on odszedł zasmucony. Zdał sobie z tego sprawę, że może go to kosztować nieudane życie na ziemi, ta udana miłość z Bogiem. Dlaczego tak się dzieje, że chodzimy smutni, rozczarowani, złamani, albo po prostu źli? Bo mamy złe myślenie, mamy zły kod myślenia, niebiblijny. Bo nie oceniamy naszej historii życiowej po Bożemu. Nie oceniamy przez cel, tylko przez doraźne przeżycia. Święty Augustyn mówi, że życie jest taką drogą, że w czasie drogi, tak jak w pociągu, wyglądasz przez okno i krajobraz tak jest fascynujący albo przerażający, że zapominasz o celu. Kiedy sobie przypomnisz o celu, to wszystko to, co przeżywasz, ma sens.
Przez wiele lat starałem się być idealny. Pracowałem nad swoim zachowaniem na to, by się spodobać ludziom we wszystkim, co czynię. Stąd czerpałem jakieś poczucie wartości dla siebie. Musiało mi wszystko wyjść, w niczym nie mogłem pokazać, że jestem słaby, albo że w czymś sobie nie daję radę. Miałem sobie dużo, dużo lęku i obawy na to, że się nie spodobam, rozczaruję kogoś, zawiodę kogoś, ojejku, żeby tylko kogoś nie zawieść. Później Bóg mi dał łaskę inną. Coraz częściej zdarzało się, że byłem pozbawiony mitu, pozbawiony sławy, pozbawiony szacunku. Przeżywałem to bardzo. Tak jakby ktoś obdzierał cebulę. Płakałem i każda warstwa była obdzierana. Początkowo nie mogłem się na to zgodzić, że zawodzę, że nie daję rady, że się mylę, że jestem śmieszny, głupi, że jestem grzeszny, że jestem zniewolony. Mówię, nie mogę się na to zgodzić, Panie. On mówi, ja się na Ciebie zgadzam. Nie udawało mi się być kimś, kto fascynuje innych. Wtedy zobaczyłem też, że to ma ogromny sens, to czyni wolnym i coraz bliżej jestem samego Jezusa. Jemu nie muszę się starać spodobać, czy zasłużyć. Nie muszę przed Nim udawać kogoś, kim nie jestem. Wystarczy, że jestem sobą, małym, biednym, omylnym człowiekiem, który popełnia nieustannie błędy. Nie muszę być handlarzem, który bezustannie tylko liczy na korzyść duchową, korzyść moralną, korzyść sytuacyjną. Zostawmy finanse na boku. To wejście do świątyni to jest również coś takiego, że On wyrzucił z tej świątyni tych, którzy nieustannie czują się dowartościowywani. Taki błąd popełniał Mateusz Lewi przez długi okres życia, dopóki Jezus nie wszedł do jego komory celnej, nie spojrzał mu w twarz i nie powiedział mu najważniejsze słowo: chodź za mną. Świat jest wypełniony ludźmi, którzy wierzą w Boga, ale tak naprawdę nie wierzą, że On jest szczęściem. I szczęścia szukają poza Nim. I to jest zasadniczy powód, dla którego czują się nieszczęśliwi.
Wakacyjne rozważania ojca Augustyna Pelanowskiego. Od ducha do ucha.